Witam wszystkich. Tak jak w tytule, pokaz maszyn u mnie w gospodarstwie. Główny ciągnik 1614, 2006 rok. W 20 roku go kupiłem, jestem zadowolony, robi robotę. Śmiga jak ta czterobiegowa skrzynia. Przyspieszacz żółw zając. Przyczepa. Tata ją kupił nową. Będzie widać gdzieś tutaj. Data jest 90 rok. Ona była tak do przewozu kiszonek. Miała tutaj nadbudowane burty. 34 lata. Zobaczcie opony. Niepopękane. 34 lata. No ma takie lekkie naloty korozji, jak to zawsze na wiosnę. Wilgoć na jesieni mgły. Może w tym roku ją przeczyścimy, odnowimy. Burty drewniane. Podłoga. Farba oryginalna. Tutaj przy niej nic nie było robione. Garażowane. Oświetlenie działa. Zaczep. Kliny oryginalne pod koła. Siłownik standard. W większości przyczep. Mokry. Podpórki. Kipowania. Kultywator wąskołapkowy 3-metrowy. Opryskiwacz. Brandy 15 metrów. 600 litrów. Zgrabiarka. Trawy siana. Pająk do roztrząsania. I przechodzimy w drugi boks. Wóz lekki. Tata zrobił go sam.
Wożenia kamieni, przewożenia ziarek, materiału siewnego. A nieraz jak nie mieściło się gdzieś na przyczepę zboże, to trzeba było wysypać też i na wóz. Albo jak był materiał do siewu, do czyszczenia, to już nie składowaliśmy go, tylko od razu z woza było czyszczone. Cyklop. Bez kabiny, taki był kupiony. Sprawny, wszystko działa. Powietrze, wszystko jest. Wyparty na łapach. Łyżki do kopania, widły do obornika. Było ładowane nim oczywiście. Idziemy dalej. Maszt Massey Ferguson. Od nowości u nas 41 lat, rok starszy ode mnie. Obciążenie oryginalne. Kiedyś wyleciała ta kratka, trzeba coś tam dokupić. Talerzówka. Bomet 315. Od nowości. Wał z tyłu na sprężynach. Strunowy. Z Ursusem robotę robi. W rozstawie V. Idziemy dalej. Agregat uprawowo-siewny. Gran System. Agromasz 270. Redliczki. Cały zestaw nowy. No za mały trochę, bo to jest 2,70 do Ursusa, ale miał być ciągnik w ogóle kupiony 90-120 koni. Trafił się, pokażę na zdjęciu, mam zdjęcia jeszcze. Ursus 1614, 89 rok. 160 koni, baliśmy się, bo za duży, a teraz mniejszej mocy traktora nie chcemy. Wolę mieć ten zapas na przyszłość, niż tych koni ma brakować. Ma leciutko, mniejsze spalanie, niż jakby był przeciążony. I idziemy dalej. I opryskiwacz. Kuhn Altis 1500. Rozwadniacz, zawory.
Zbiornik do płukania. Lance aluminiowe, rurki kwasówki. 24 metry. 2010 rok. Miareczka tutaj jest do wody. Powycierało się, trzeba poprawić. 1500 litrów, ale 1600 wchodzi. Oświetlenie, wałek, belka zaczepowa, piękna sprawa. Podjeżdża się, wchodzi tutaj w haki. O. Jest tutaj tabliczka. Wygasła kamera. 2010. Holagany. Końcówki na 4 są 3. Cała belka tutaj. Poziomowanie, amortyzacja. Tam z tyłu elektrozawory. Jeszcze będziemy niedługo testować podesty tutaj. Ramy. Hydrauliczne obniżanie podwyższam. Idziemy dalej. Przyczepka może jakaś nie maszyna rolnicza, ale w każdym gospodarstwie przydatna. Nie ma jakiegoś busa. To jest taka platforma zaczepiana na widły do masztu. Ją opracowałem sam. Pospawaliśmy z tatą. Na widłach się podnosi do góry do 3 metrów i to jest skipowane. Nacisnę tutaj, to widać. O, pyk. Do 80% się podnosi, spada wszystko do przewożenia jakichś ziarek też na pole. Materiał siewny. Kamienie gdzieś zebrać, jakiś duży kamień gdzieś się kładzie się tutaj. Do samej ziemi można lekko wtoczyć. Mówię, u nas nie ma ładowacza. To taki coś się przydaje. I idziemy dalej. Pług zagonowy 5 razy 40. Jak się przesunie, 2,10 bierze. Też nowy kupiony był. Na razie nie ma obrotówki. Także widzicie, nie ma dużo tego sprzętu. To co najważniejsze do produkcji rolnej jest. Przyczepa, no przydałaby się większa, ale tu chodzi tylko, żeby przywieźć płody rolne z pola, spod kombajnu do magazynu.
A jeżeli przyjdzie w tym roku sprzedawać żniwa, będzie bezpośrednio podstawiona łódka. Jedzie od razu wszystko na skup. Nie ma przechowywania, bo widzicie, jak na tym przechowywaniu się wychodzi. Dwa razy umoczone. Także do produkcji rolnej to, co mam, to mi wystarcza. I tyle. Także tak to się przedstawia. Widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Do następnego. Hej.